Wiedzieliśmy, że to będzie trudne spotkanie i takim to spotkanie było, ale przyjechaliśmy pewni wiary i pewności w to, co robimy od samego początku. Dążyliśmy do zwycięstwa. Trochę sytuacja się pokomplikowała po zdobytej bramce na 1 na 1, a przed tą sytuacją mieliśmy kilka bardzo dogodnych sytuacji. Bardzo cieszymy się z tych trzech punktów i od jutra będziemy się przygotowywać do kolejnego ważnego spotkania. No, uważam się za doświadczonego trenera. Pewnie by tak było nawet po takim bagażu doświadczeń, jaki mam, gdybym widział, że drużyna kompletnie nie funkcjonuje. My w tych dwóch meczach graliśmy dobrą piłkę. Także przyjechaliśmy dzisiaj to samo tu zagrać i na szczęście dzisiejszy mecz przyniósł nam upragnione pierwsze punkty.